No dla potwierdzenia wysokości, tak jak wcześniej wspomniałem, idąc szlakiem, no Wielka Czantoria, tutaj mamy tabliczkę 995 metrów nad poziomem morza. Podejdziemy do kolejnej mapki, kolejnego baneru, żeby Wam to mniej więcej pokazać. A ruszyli żeśmy stąd, jesteśmy dokładnie na Wielkiej Czantorii w tym miejscu. No, witam wszystkich serdecznie z Ustronia, z Beskidu Śląskiego. No, jestem w górach. Pokażę Wam, co dzisiaj zwiedzimy. Pogoda dopisuje, świeci słońce, trochę chmur na niebie, ale nie groźnych. Jak już powiedziałem, znajduję się w Ustroniu. Będziemy wjeżdżać wyciągiem na Wielką Czantorię, tym wyciągiem. A potem pójdziemy trochę jeszcze szlakiem, pooddychamy świeżym powietrzem w górach. No, ruszyliśmy wyciągiem, jedziemy do góry. Bilety można kupywać w kasie samoobsługowej lub nie. Mamy 23 maja, poniedziałek, dlatego wybrałem poniedziałek, ze względu na to, że w górach jest mało turystów. W ogóle można zerknąć na wyciąg. Jeszcze nikt do tej pory nie zjechał w dół, ani nie jedzie do góry. No, z tyłu za moimi plecami Ustroń. Nie wiem, czy go dobrze widać, ale pokażę Wam go tam z samej góry. No, widok z wyciągu na Wielką Czantorię. Mianowicie tak wygląda, patrząc na tyły. No, kolejka na Czantorii dobiega końca, później pójdziemy pieszo. Tak to mianowicie wygląda. No tak, jak wspomniałem, kolejką linową żeśmy tutaj wjechali, jest za moimi plecami. Jesteśmy po stronie polskiej, no wysokość stacji górnej kolejki. Nie wiem, czy to mianowicie widać, 851 metrów nad poziomem morza, a my udamy się w stronę granicy państwa, ale zanim tam pójdziemy, jeszcze pokażę Wam Ustroń, jak wygląda właśnie spod tej stacji kolejki. Tutaj mamy taką mapkę, taki baner reklamowy. Tak to mniej więcej wygląda. No, widok stąd imponujący. Powiem Wam, nie było mnie tu bardzo, bardzo długo. Po latach stwierdziłem, że trzeba się wybrać, bo widoki tutaj cudne, a w tygodniu ludzi na szlaku, jak i na wyciągu mało.
No tam daleko w oddali mamy Skrzyczne w Szczyrku. To ta góra z tą wieżą, która widnieje nam tak daleko w tle. A tutaj panorama Ustronia. Z drugiej strony wyciągie, czyli z lewej słynne piramidy na dole. No nie wiem, czy to dobrze widać, bo tutaj taki cień. My jesteśmy tutaj, a podążamy teraz szlakiem koloru czerwonego. Powyżej taka tabliczka 30 minut na Wielką Czantorię. No to w drogę. Po prawej tak charakterystyczny hydrant koloru niebieskiego i wyrzeźbione orły w drzewie. Kolejna figura z drewna, a tak tu mianowicie pisze ścieżka rycerska. No i mamy tutaj wyrzeźbionego w drewnie rycerza. Po drugiej stronie taka ławka zrobiona a la dzik, też wyrzeźbiona w drzewie. Kolejne tablice informujące o dydaktyce tej okolicy. No jakby ktoś nie wiedział, na Czantorii występują właśnie takie zwierzaki jak salamandra plamista. Spotyka się w deszczowe dni. Podłoże musi być mokre, bo one to uwielbiają. A tak to chowią się w strumykach, potokach, jak świeci słońce. No po drodze mijam z lewej zbiornik wody pitnej do pobliskiej stacji krzesełkowej, do wyciągu. A my idziemy taką łagodną, kamienną drogą, delikatnie nachylającą się do góry. No Beskid Śląski, okolice w ogóle tutaj góry Czantorii. Wszystko wytrącone jest w utworach piaskowych, występuje tu po prostu piaskowiec. Mijamy po drodze taką tabliczkę, rezerwat przyrody Czantoria. Mianowicie cały teren wokół objęty jest ścisłą ochroną. No, szlak czerwony, taki niepozorny, którym podążam. Niepozornie, właśnie, niepozornie, gwałtownie zaczyna podnosić się do góry. Deniwelacja od dolnej stacji kolejki, którą żeśmy wjechali do szczytu Wielkiej Czantorii, to 100 metrów przewyższenia. No w górach jeszcze ta roślinność, powiem wam, taka soczysta, te liście takie wyraźne, no bo w miastach wiadomo, dawno nie padało, wszystko w pyłkach, w kurzu, no to już nie te kolory.
No w oddali, najdalszej oddali, ale mamy pod słońce, pewnie licho widać. To królowa Beskidów, Babia Góra. Na prawo Mała Fatra, zarys jakby Tatry, ale wiadomo. Są też skaliste, ale nieco mniejsze i znajduje się na Słowacji. Na Wielkiej Czantorii nigdy nie byłem, zawsze to omijałem ze względu na tłumy ludzi. Dlatego wybrałem tą górę w tygodniu. Idziemy tam i zerknijcie, zaczyna robić się tak jakby wypłaszczenie z prawej strony. Coraz mniejszej drzew, coraz lepsza widoczność. No do celu najprawdopodobniej mamy bardzo blisko. No jednak wypłaszczenie potwierdziło to, co wcześniej powiedziałem, że do szczytu mamy blisko. Przed nami Wielka Czantoria z wieżą widokową. Czyli jesteśmy praktycznie na granicy państwa Polski a Czech. No dla potwierdzenia wysokości, tak jak wcześniej wspomniałem, idąc szlakiem, no Wielka Czantoria, tutaj mamy tabliczkę 995 metrów nad poziomem morza. Podejdziemy do kolejnej mapki, kolejnego baneru, żeby Wam to mniej więcej pokazać. A ruszyli żeśmy stąd, jesteśmy dokładnie na Wielkiej Czantorii w tym miejscu. A nieopodal słupka, który wyznacza najwyższy punkt Wielkiej Czantorii, znajduje się, tak powiedziałem, przejście graniczne. No my powoli opuszczamy Wielką Czantorię i jego całe zaplecze. Udajemy się do wyciągu, wracamy do Ustronia. No już powoli będę kończył mój materiał na dziś. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. No zapraszam do moich archiwalnych materiałów, no jak i filmów, które niebawem nakręcę na kanale. No do usłyszenia z Czantorii i Ustronia, z Beskidu Śląskiego.